Pięćdziesięciodwuletni kierujący pojazdem marki Fiat, jadąc drogą krajową numer jedenaście na wysokości Podczela, nie zapanował nad pojazdem i jadąc środkiem drogi doprowadził do zderzenia z innym, prawidłowo poruszającym się autem. Na szczęście żadnemu z uczestników nie stało się nic poważnego, chociaż uszkodzenia pojazdów mogły wskazywać na jego tragiczne zakończenie. Do kolizji prawdopodobnie by nie doszło, gdyby jej sprawca nie spożywał alkoholu przed wejściem za kierownicę. Kolejną nietrzeźwą kierującą zatrzymali funkcjonariusze z Dygowa. Dwudziestosiedmioletnia kobieta prowadziła pojazd, mając w organizmie półtora promila alkoholu. Nieodpowiedzialnym kierującym zatrzymano prawo jazdy. Za swoje zachowanie odpowiedzą przed sądem, grozi im kara do dwóch lat pozbawienia wolności, zakaz prowadzenia pojazdów oraz obligatoryjna kara pieniężna. Pomimo licznych działań prewencyjnych i nasilonych kontroli drogowych, wciąż nie brakuje pijanych kierowców. Przypominamy, że ważna jest społeczna reakcja. Policjanci apelują o przekazywanie informacji dotyczących nietrzeźwych kierowców, a przede wszystkim o zachowanie trzeźwości podczas prowadzenia pojazdu.